Siemaneczko, no to tak, więc widzicie mnie właśnie teraz, jest to obraz z nowej kamerki i będzie to odcinek nagrany właśnie z tą kamerką. Wiem, że obraz może być wtedy trochę gorszy, ponieważ było to nagrywane w gorszych warunkach oświetleniowych, ale mam nadzieję, że wam się podoba, takie wstawki może teraz będą się jakoś częściej pojawiać, no i zobaczymy, jak to będzie, nie? Także zapraszam do oglądania filmiku.
Wojnie.
Ho, ho, ho!
Ben właśnie zmienił awatar.
Są jacyś grzeczni youtuberzy?
Ja.
Nie wiem.
<laughs> Ja nie.
Bo ktoś mi tu powiedział, że był tu w tym roku bardzo grzeczny i zasłużył na prezent.
Nie no, jak prezenty to ja.
Hmm. Tak więc, zobaczmy, co my tutaj mamy. Hmm, hmm, hmm.
Ej, gdzie on jest? Może on mnie trzyma jak kurwa.
A, jasne. Już widzę. A więc tak, mamy jeden prezent dla prezesa, jeden prezent dla Kelesza, jeden prezent dla Rexisa, jeden prezent dla Kimo.
O?
A z racji tego, iż Lumikow był niegrzecznym inżynierem, dostanie później. Hmm, hmm, hmm.
Ale pokczam, słuchajcie, prezent dostaję.
<laughs> Dokładnie, pokczampy.
Nie wiem, co się dzieje.
Ale, obie, ale obiecajcie, obiecajcie staremu Mikołajowi, że otworzycie go w tym momencie teraz.
Dobrze.
Dobra, będzie.
PogChamp!
Patrzcie na to, patrzcie na to. Ale pokczam.
Zgałem.
Co dostaliście?
Ale pokczampik, powiem tak.
Spy Cycle.
Mój Boże.
Powiem tak, jeśli ktoś z was nie rozumie, jak bardzo memiczna to jest broń, to polecam oglądać mój najnowszy film.
O nie. On,
Myślę, że będziecie wiedzieć, o co, o co kaman.
on to wszystko zaplanował.
Tak. <laughs>
Mam nadzieję, że prezenty jak najbardziej wam się podobają, ale zaraz, zaraz. Jest tu was pięciu, a brakuje szóstego. Hmm. A no tak, gdzie się podział ten Ben Hart? Wiecie może, gdzie mogę go znaleźć?
Ben, wracaj.
Hmm. No
Chyba poszedł coś zjeść.
też będzie musiał później dostać swój prezent. Dobrze więc, zbieram się dalej, żeby dawać prezenty innym grzecznym youtuberom. Ho, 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 ho! Wesołych świąt!
Serduszka poproszę jeszcze raz dla Bena i dla jego improwizacji. Mam nadzieję, że to, mam nadzieję, że to była improwizacja.
No, poleciał nieźle.
Naćpany Mikołaj.
A nie, że na kartce napisał sobie albo coś.
I definitywnie on brzmiał, brzmiał jak mój najebany wujek na weselu.
<laughs> Serduszka, tak.
Serduszko na czacie, serduszko.
Poproszę serduszka. Rexis, przyjdź do mnie i napisz serduszko.
Okej, robię serduszko. Kurde, nie, działa, jest chwila.
Chodź do mnie i napisz mi serduszko.
Czemu nie widzę serduszko od ciebie?
Bo jeszcze wchodzę.
Nie widzę, żebyś wszedł.
Ja wszedłem.
Nie wszedłeś.
Wszedłem.
Nie weszłeś. Dobra, jest serduszko.
Wróciłem tutaj.
Masz szare spojrzenie.
Co tam przegapiłem?
A nic, spoko, wszystko byłem tak ogólnie.
Yy, taki, taki naćpany wujek Lumikowa podobno przyszedł.
No.
Nie, pijany, pijany wujek Lumikowa.
Pijany.
Aha.
Wyjątkowo dzisiaj nie naćpany.
I co, dosta- do, da wam coś fajnego?
O, co mogę ci powiedzieć? A, zobaczysz na streamie.
A.
Zobaczysz na YouTube, mam nadzieję.
No dobra. E, ej, słuchajcie, daj, dajcie mi dosłownie dwie, dwie minuty, dobra? Nie, ja już nie wychodzę, żeby nie było, tylko dajcie mi szybciutko.
Okej.
Dobra, dobra.
<laughs> Prezent od brata, wygrana.
Dobra. Ej, słuchajcie, bo ja się wam nie chwaliłem, ale ja mam faktyczny kontakt z tym wujkiem, co nie?
Dobra, otwieramy.
<laughs>
Oho!
O kurde.
On mi zostawił jeszcze jeden prezent.
Co?
Niemożliwe.
Unusual.
Nie, nie gadaj.
Samo to on?
Niemożliwe.
Ambasador.
Nie, ambasador to sam sobie.
A, okej.
Na Australię.
E, dobra.
<laughs> Kimo już myślał, że dostanie kurde
Okay. <laughs>
I on już tam <laughs> odpalony.
ambasadora. Kimo, takie pieniądze, co ty? To nie dla siebie.
Hmm.
Ja czekajcie, bo ja gdzieś muszę znaleźć coś, co, czym przetnąć to, bo to jest koparka, to tak wiecie. Kurde, dajcie, gdzie, gdzie mam swój nóż? Tutaj mam nóż.
Hmm.
Nie, słuchaj, słuchajcie, ja mam generalnie zawsze w pokoju po trzy noże.
Po co?
Ej, nie, panowie,
Ja mam wciul noży w pokoju.
moglibyście?
Ale co, czy, co mówiłeś, Ben?
E, prosiłbym was o, o unready, jeżeli to jest takie możliwe. No, jeżeli wam to nie przeszkadza. No, na momencik, dosłownie.
No, no nie no. Kimo tryharduje, kliknę F cztery, to mogę powiedzieć.
Ocenię, ten powiek jeden.
Tak, żeby nie było. Właśnie dlatego e, na tym śmiesznym turnieju jest zakaz takich.
Tryhard.
Czekolada!
Czekolada gdzie?
Jak tam życie przed świętami? Totalny człowiek? Dzięki, wariacie, dzięki. Znaczy dzięki, wariacie, co ja, <laughs> co ja gadam?
Oj, pięćdziesiąt złotych.
Dobrze. Dobrze życie przed świętami tej. O! Uwaga, kolejny pokczam będzie na czacie. Patrzcie na to.
Ziu. A, a rzeczywiście.
Patrzcie na to. Ja już wiem, co to jest, a wy jeszcze nie wiecie, co to jest.
Kurde.
Robimy jakieś otwieranie na trzy albo coś?
No dawaj.
Poczekaj.
Ja na to tylko liczę, w sensie ten wujek liczy.
<laughs> Dobra. To powiedz wujkowi, żeby patrzył.
Weź.
<laughs> No patrzy, patrzy.
Dobra. Panowie gotowi na trzy, robimy openinga?
Okej.
Dobra, no to już tak powiem, nie wiem, ktoś niech odlicza, bo ja się nie czuję w mocy.
Trzy.
Trzy. Nie no, na trzy miało być to.
Dobra, to trzy.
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 A, dobra, już otwieramy.
No nie wiem, ja otworzyłem. <laughs> Jej! Dobra, będzie, będzie opening. Jak mam skrzynkę, to robimy opening od razu.
<laughs>
A jak nie będzie, to nie.
Ej, zaraz. Czemu wy dostaliście klucze?
A, a ty nie?
<laughs> Kusiłem, dostał. <laughs> O, rady.
Teraz nie wiem, czy to, nie wiem, teraz nie wiem, czy to komuś to, nie wiem, ten klucz gdzieś opchnąć, czy otwierać skrzynkę nim.
Nie no, otwieraj. Masz skrzynkę, daj mi jakąś, to ja otworzę teraz na szybkości.
Dobra, otwieramy.
PogChamp.
Nie no, na serio, dobra, teraz otwieramy.
Panowie, otwieram skrzynkę, uwaga.
PogChampik.
Otwieramy.
Strange.
O.
No.
O!
A, czyli to było losowo po prostu. Czy jak to było?
Patrz. Patrz, co mi, patrz, co mi wypadło.
No, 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 teraz cho- podejdźcie tutaj do mnie wszyscy, bo, dawać, podejdźcie tutaj do mnie.
Mm.
Czekaj, czekaj, gdzie jesteś, no.
To. No i co tam powiecie?
Raz, dwa, trzy, gdzie?
Dziękujemy.
Trzy. Wiemy.
Dobra, starczy, bo mi cringe po prostu wybuchnie i zaraz wyjdę i pójdę, nie wiem, skoczę z balkonu.
On, on gra z pałką.
Wiem.
No właśnie bardzo dobrze.
Który, który gra?
Najlepsza broń w
Który gra?
No, Kimo.
O, Kimo!
Co?
Już się nie zgubimy.
Ogniewamy.
Jaką pałką?
Ogniewamy się. <laughs>
Trzeba było, trzeba było oglądać film.
Jaką pałką niby?
Dobra, nie oglądałeś filmu u mnie. A?
Ja nie gram z pałką.
Dobra, dobra.
Rozpałką.
Ja wszystko widziałem. Teraz to już jest, wiesz, koniec.
Co?
Tak po frytkach.
Konie, koniec naszej współpracy.
O kurde.
Już, już nie chcemy cię w naszym składzie.
Bible tam.
A moje klatki do trzydziestu spadło.
A ja zabiłem tanka. Dobra, zobaczmy, co Kimo dostanie. Uwaga, nic.
To. O!
No, o, Iron Kurde.
Iron Curtain. S?
<laughs>
Tak jak się sp- o, flogistynator, no i to jest to prawdziwa broń.
Jeden.
Kurde.
Rex, co to ma być? To już jednego zrobiłeś.
Ja?
Będziesz miał drop wcześniej.
Okej, spoko. Nawet nie wiem co. <laughs>
Ok.
Lumikow to robił też.
W sensie nie tą misję konkretnie.
Dobra, nic nie ma ciekawego. Lecimy dalej.